Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku z The Sims cztery. No i dzisiaj zajmiemy się budową domu, a to jest właśnie, będzie raczej dom Kusego i Lucy z serialu Rancho. Myślę, że większość z Was zapewne oglądała ten serial, bo jest bardzo, bardzo kultowy. Zresztą dodałam ostatnio na shortcie ten dom i właśnie zapytałam, czy wiecie, kogo jest to w ogóle dom. No i właśnie tam chyba jedna dziewczyna, bo to chyba była dziewczyna, napisała, że właśnie jest to dworek z Wilkowej. Także dzisiaj mamy właśnie taką oto budowę. I z góry przepraszam Was za miniaturkę, ale ja dopiero się uczę robić tych miniaturek i ona mi nie do końca wyszła taka, jaka powinna być, więc musicie dać mi jeszcze troszeczkę czasu, żebym się po prostu poduczyła y, robienia tych y, miniaturek. Ale myślę, że nie jest najgorsza. Myślę, że ludzie robią gorsze, także mam nadzieję, że to jakoś przeżyliście. I od razu na wstępie powiem, ja nie robiłam tego dworku jeden do jeden, ponieważ w serialu on miał ogólnie piętro, ale piętro, szczerze mówiąc, nie wiadomo za bardzo, gdzie były schody, nie wiadomo, co było w ogóle na tym piętrze, bo jedyne, co mieliśmy pokazane w serialu, to była pracownia Kusego, także skupiłam się tylko na parterze. Jeśli będziecie chcieli, oczywiście można ten domek pobrać ode mnie z galerii, ewentualnie coś tam pozmieniać, jak tam sobie uważacie. Ja myślę, że ja go nawet wykorzystam w takich codziennych rozgrywkach. I bardzo się długo zastanawiałam, co by tutaj nagrywać na mój kanał takiego ciekawego, innego. I znalazłam coś, czego nie ma w ogóle na polskim SimsTubie, jest na amerykańskim, bo widziałam. E, to chyba Ameryka albo jakaś Anglia, coś takiego. I będzie to pewne wyzwanie i następny filmik będzie właśnie chyba stworzenia tej postaci do tego wyzwania. Jest to bardzo ciekawe wyzwanie, fajne, idealne w ogóle dla mnie. Także mam nadzieję, że będziecie oglądać. No i generalnie tak myślałam, ile tych odcinków tygodniowo dodawać, bo ja też długich odcinków nie dodaję, żeby Was tutaj nie zanudzić, tym bardziej, że jestem nowa na YouTubie, także nawet tutaj jak budowałam dom, jakoś półtora godziny mi wyszło w sumie materiału, to skróciłam do dziewięciu minut, bo no już, już, już mniej się nie dało po prostu. Także mam nadzieję, że zostaniecie najdłużej, zresztą zawsze to mówię. No i zobaczycie, co dla Was przygotowałam. Ogólnie wiem, że teraz tutaj te takie kółko, ten ich podjazd cały wyszedł mi krzywo, ale jakoś wtedy bardziej tak się wtedy skupiłam na roślinach i w ogóle jakby nie zwróciłam uwagi na to, więc no ten dom wymaga jeszcze poprawek, wiadomo, no ale no jak to wiecie, no nagrywałam dla siebie i na YouTube'a, więc też starałam się trochę w czasie zmieścić.
W ogóle Ranczo to ja już oglądałam, powiem Wam szczerze, chyba dwa albo trzy razy cały, cały serial, bo nie wiem, czy on nadal jest na Netflixie, ale właśnie był. Film też oglądałam, także no ja mniej więcej no wiem, jak ten dom wyglądał, chociaż weszłam sobie, przyznam, na internet i zobaczyłam dokładny rozkład tego domu, ale no w środku te, też nie jest jakiś sam, no nie, no bo tam w salonie tak naprawdę powinien być kominek, a mimo wszystko był w gabinecie, powinien być obraz nad kominkiem, ja to wszystko wiem, ale no nie chciałam go tak też dosłownie odwzorowywać, tak jak on tam był, ale w ogóle jestem z tarasu zadowolona, bo znalazłam idealny stół na taras, bo bardzo podobny właśnie był z serialu, tak mi się przynajmniej wydaje, bo już, oj, chyba z pół roku go nie oglądałam, też, też już mogłam troszeczkę zapomnieć. Także no, kochani, chyba na dzisiaj to będzie koniec mojej gadaniny, żebym Was tutaj yy, nie zanudziła swoim gadaniem, także zapraszam do obejrzenia całego odcinka i pa pa!